Nazywam się Ewa Nikołajew-Wieczorowska, a to jest podcast Montessori jednym zdaniem. Zabawa w pedagogice Montessori. Temat, który bardzo często rozpala bardzo gorące dyskusje. Posłuchajcie, co pisze o tym Maria. Zawsze twierdziło się, że dwie najważniejsze potrzeby tego okresu życia to zabawa zabawkami i ćwiczenia siły wyobraźni dzięki baśniom. Ta pierwsza czynność ma ustanowić bezpośrednią relację ze środowiskiem, tak by dziecko nim zawładnęło i tym samym zrobiło wielki krok na drodze rozwoju umysłowego. Czym jest zabawa i co to są zabawki, jaką mają rolę? Musimy się nad tym przez chwilę zastanowić, dlatego że zabawki z czasów Marii i zabawki, którymi bawią się dzisiejsze współczesne dzieci, to kompletnie inne przedmioty. Zabawki, którymi bawiły się dzieci ponad 100 lat temu, były to najczęściej bardzo proste przedmioty. Były to szmaciane lalki albo lalki z porcelany, były to domki dla lalek, były to różnego rodzaju pojazdy. Były to najczęściej przedmioty, które odzwierciedlały praktyczne życie i praktyczne otoczenie. Miniaturowe serwisy do herbaty, kołyski dla lalek, koniki na biegunach. Dzisiejsza zabawka to zabawka, która jest bardzo często kolorowa, grająca, błyszcząca, która ma bardzo dużo elementów i która bardzo mocno rozprasza dziecko. Nie ma nic wspólnego z zabawką sprzed 100 lat. I myślę, że często mylą nam się właśnie te pojęcia, ponieważ nie pamiętamy, jaką funkcję pełniła zabawka kiedyś i przede wszystkim jak wyglądała. Zabawa dziecka sprzed 100 lat to było zajęcie, które dziecko często przy pomocy kilku prostych przedmiotów musiało sobie samo wymyślić, wykreować. Zabawki nie były ogólnie dostępne, zabawki były bardzo drogie. Bardzo często dorośli strugali dzieciom zabawki z drewna. Zabawka w związku z tym rzeczywiście odzwierciedlała świat realny, była taką miniaturą świata realnego i mogła służyć jako pomost do poznawania i rozumienia tego świata. Dzisiejsze zabawki często mają naprawdę niewiele wspólnego ze światem rzeczywistym, w związku z tym nie spełniają już tej wcześniejszej roli. W Montessori mówimy, że dziecko pracuje. Maria wspominała o tym, że dziecko wykonuje dużą pracę, używając materiałów montessoriańskich. Tutaj też warto zastanowić się nad różnicą pomiędzy używaniem słowa pomoc edukacyjna albo pomoc dydaktyczna, pomoc montessoriańska, a materiał rozwojowy. W innym miejscu, i myślę, że zajmę się tym w kolejnych odcinkach, w innym miejscu swojej książki Maria pisze o tym, że pomoc edukacyjna jest materiałem, który pomaga nauczycielowi, a materiał rozwojowy to materiał, który pomaga dziecku. A w Montessori chodzi o dziecko, a nie o nauczyciela na pierwszym miejscu. To skrótowo w tym miejscu. Zabawka. Wróćmy do tematu zabawki, wróćmy do tego terminu. Bardzo często w Montessori mówimy, że dziecko nie ma się bawić, że dziecko ma pracować. Wydaje się, że termin praca ma swoje uzasadnienie w momencie, kiedy mamy na myśli działania w oparciu o montessoriańskie materiały rozwojowe. Dlatego, że dziecko, eksplorując te materiały, działając na nich, ma pewne określone zadanie do wykonania, dąży do pewnego określonego celu, a nawet jeżeli jest na tyle małe, że jeszcze nie rozumie celowości swojego działania, to ma odkryć pewne określone zasady, ma odkryć to, co pozwoli mu potem definiować świat. A więc ten materiał służy dziecku do poznawania świata. I w tym ujęciu termin praca wydaje się bardzo zasadny, dlatego że praca oznacza dla dziecka coś niezwykle poważnego. Coś, co my dorośli również traktujemy niezwykle poważnie, do czego przywiązujemy bardzo dużą wagę. I dziecko, obserwując świat dorosłych, słuchając nas, widząc i słysząc, jaką wagę przywiązujemy do tematu pracy, naśladuje nas w tym swoim działaniu i postrzeganiu swoich aktywności związanych z materiałem montessoriańskim. Ale nigdy nie oznaczało to, że dziecku nie jest potrzebna zabawa. Bardzo często widzę i spotykam placówki montessoriańskie, w której nie ma ani jednej zabawki. Pytanie też, co rozumiemy poprzez zabawkę. Powiedziałam wcześniej, że często są to przedmioty angażujące właściwie wszystkie zmysły jednocześnie, a w każdym razie często wiele z nich. W jednym momencie są to przedmioty, które często po prostu przestymulowują dziecko. Natomiast takie zabawki jak klocki, Takie zabawki jak lalka bobas, kołyska, wózek, wszystkie akcesoria dla tego bobasa. Takie zabawki właśnie jak serwis do herbaty, czy jakiś kącik z narzędziami, czy akcesoria do zabawy w sklep, mogą okazać się fantastyczną okazją do uczynienia transferu pomiędzy tymi umiejętnościami, jakie nabyło dziecko w trakcie pracy z materiałem montessoriańskim, a tym, co ma z tego wynieść do realnego życia. Myślę, że wiele osób, słuchając tego, co przed chwilą powiedziałam, będzie skonsternowanych, będzie zastanawiać się, skąd taki pomysł. Przecież w Montessori nie ma zabawek. Zdanie, które przytoczyłam na początku, świadczy o czymś innym. Zabawa jest w życiu dziecka niezwykle ważną aktywnością, ponieważ, jak powiedziała sama Maria, pozwala mu oswoić otoczenie, pozwala mu zrozumieć to, co się dzieje dookoła. Jest takim zminiaturyzowanym światem. Dzięki tej zabawie dziecko może zrozumieć świat realny, zacząć go definiować, zacząć szukać połączeń pomiędzy różnymi znaczeniami, a to oznacza wejście na wyższy poziom, czyli przejście do świata myślenia abstrakcyjnego. A to już otwiera drzwi do baśni, bajek, legend, opowiadań, wielkich lekcji, wielkich opowieści i małych opowieści, czyli do takich aktywności, które często bazują na symbolu. Ale dziecko zaczyna ten symbol rozumieć. Oddziela fikcję od rzeczywistości, rozumie, co to znaczy, że przypuszczamy, że tak było, że nie wiemy, ale wydaje nam się, że mogło tak być. Rozumie, co to jest bajka, rozumie, co to jest przenośnia, metafora, choć nie musi znać definicji tych pojęć. Ważne, żeby dziecko zaczęło poznawanie świata od realu, od realnych przedmiotów albo takich realnych przedmiotów w miniaturze, a takimi przedmiotami mogą być właśnie zabawki, pod warunkiem, że będziemy je dobierać zgodnie z potrzebami dziecka. Z potrzebami dziecka, a nie z naszymi potrzebami, z naszymi niezrealizowanymi marzeniami, z tym, żeby zapewnić dziecku wszystko, co najlepsze, najmodniejsze i na czasie, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po pierwsze nie przestymulować dziecka, zarzucając go zabawkami, ale po drugie chodzi też o to, żeby nie czynić sali Montessori sterylnym laboratorium z zestawem przedmiotów, które dopiero kiedyś w innym miejscu, w innym czasie Umożliwią dziecku realizowanie nabytych właśnie w tym laboratorium umiejętności. Nie popadajmy w żadną ze skrajności. Zabawa i zabawki to absolutnie jedna z najważniejszych części dzieciństwa. Nie odbierajmy dziecku zabawy, nie odbierajmy dziecku zabawek, mówiąc, że w Montessori tego nie ma. Dajmy dziecku takie zabawki, które będą wspierać dziecko w poznawaniu świata, ale będą też rozwijać i kreować jego wyobraźnię. Wyobraźnia, myślenie abstrakcyjne to jest przepustka do świata.
Do zobaczenia na montessoriańskiej drodze.